Witajcie w kolejnym filmie o częściach. Dzisiaj też oczywiście na Waszą prośbę film o bagnetach, konkretnie o bagnecie Schumachera, najpopularniejszym bagnecie w John Deere, bo praktycznie od serii 800, czyli dawnych, dawnych lat, głębokich 90., aż po dziś dzień ten bagnet jest stosowany w headerach. Ale zanim zaczniemy, to pamiętajcie o narzędziu do filtrów, bo widzę, że korzysta z niego coraz więcej osób i sprawia im to wielką łatwość w składaniu zamówień, z czego się bardzo cieszę. A też jeżeli zakładając, że też pewnie nie wszystkie filtry u nas są kupione, to myślę, że na pewno dużą to wartość Wam daje. A więc zaczynamy. Jak widzicie, mam przed sobą dwa bagnety, obydwa czarne. Na pierwszy rzut oka bym powiedział, że no można by powiedzieć, że identyczne, ale jak się przyjrzymy, to jest tu kilka różnic. Przede wszystkim w oryginalnym bagnecie mamy tutaj kwadratowe dziury pod zamek, co już ułatwia nam, że tak powiem, montaż tych bagnetów tam, gdzie przychodzi śruba zamkowa, bo nie wiem, czy wszędzie akurat ona jest, ale jeżeli jest, to już mamy problem z głowy, bo tam jest utrudnione dojście. Druga sprawa to bagnet oryginalny jest po prostu cięższy, ma więcej materiału tam, gdzie się wyciera, a konkretnie tutaj. Tu jest tego materiału więcej, także on na pewno jest większa dokładność tej szczeliny. Tutaj ta dokładność jest mniejsza. To też niestety będzie wpływało na to, jak będzie nam się zachowywała kosa i, że tak powiem, noże w kosie, nożyki. Trzecią różnicą jest, że tak powiem, zakończenie tych, że tak powiem, bagnetów, czyli tak zwane czubki, potocznie zwane. Tutaj bardzo duża powtarzalność wykonania, tutaj niestety każdy <laughs> inny, ale tak mocno inny. I co też za tym idzie dla tych użytkowników, którzy, że tak powiem, zakładają na bagnety, bo to co któryś bagnet tu zahacza się podnośnik łanu, o których też będziemy mówić w kolejnym filmie, to tutaj na tych bagnetach te podnośniki będą nam patrzeć każdy, że tak powiem, inaczej. Tutaj będą mógł patrzeć wszystkie identycznie. No i generalnie tutaj w oryginalnym bagnecie tą, że tak powiem, przestrzeń, tak, dokładnie, tą do góry, a mamy, że tak powiem, tu wyciętą dziurę, wypaloną technologicznie. To jest po to, słuchajcie, żeby po prostu lepiej czyścił się ten bagnet, żeby tam się nic nie upychało. I to oczywiście ktoś powie, ale to ma wielkie znaczenie. No, ma znaczenie oczywiście gdzieś tam rankami, wieczorami, gdzie kosimy, że tak powiem, już lekko wistną słomę, bo w suchej słomie wiadomo, że to nie ma znaczenia. No i tyle.
Tu może nie ma to aż takiego wielkiego znaczenia jak nóż rozdrabniacza, bo tam on wpływa naprawdę na wiele rzeczy, ale uważam, że te bagnety, mimo że te są droższe, to są warte swojej ceny, tym bardziej dla tych użytkowników, którzy koszą większe powierzchnie, cenią sobie to, żeby raz za, że tak powiem, założony bagnet służył im jak najwięcej hektarów bez marnowanego czasu na przekładkę. Myślę, że to wszystko. Najważniejsze różnice Wam powiedziałem. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!